W tę noc zapraszam Cię, abyś zasnął w kontakcie z Bogiem, prosząc o uzdrowienie wszystkich chorób fizycznych i psychicznych, które mogą teraz zakłócać Twoje życie. To jest prowadzona medytacja, aby porozmawiać z Bogiem, zrelaksować się, poczuć pokój i stworzyć w swoim umyśle pewność, że Bóg może wszystko przemienić. W Twojej pomocy Bóg wyśle dziś wieczorem Archanioła Rafaela, który jest Archaniołem uzdrowienia Boga. Pozwól, aby Archanioł Rafael Cię otoczył i całkowicie przywrócił zdrowie Twojemu ciału. Aby rozpocząć proces oddania ciała i umysłu, aby Bóg zatroszczył się o Ciebie tej nocy. Zamknij teraz oczy. Weź głęboki oddech i poczuj swoje ciało. Twoje ciało jest największym darem, który Bóg dał Ci od Twojego narodzenia. Weź głęboki oddech i teraz skup swoją uwagę na jakiejś części ciała lub narządzie, który potrzebuje uzdrowienia. Twoje ciało narodziło się z doskonałości, a dzisiaj może nie funkcjonować w stu procentach jak powinno, z wielu powodów. Powody braku zdrowia nie mają teraz znaczenia. To, co ma znaczenie, to świadomość, że Bóg będzie tej nocy pozwalał, aby uzdrowienie zostało przekazane przez obecność Archanioła Rafaela. Weź głęboki oddech jeszcze raz, głęboko, i jeśli wierzysz w swoje uzdrowienie, że może ono przyjść jeszcze tej nocy, powiedz to. Teraz pozwól Bogu działać, po prostu medytując te słowa i przyjmując te dekrety jako swoją nową prawdę. Bóg uzdrawia Twoje życie tej nocy. Uzdrowienie nadchodzi do Twojego domu tej nocy. Podczas snu anioły uzdrowienia dotkną każdą część Twojego ciała, która potrzebuje uwagi, która potrzebuje uzdrowienia. Otrzymujesz ulgę od swoich bóli. Z dnia na dzień Twoje ciało się poprawia, ponieważ miłość Boga przynosi potrzebne uzdrowienie. Twoje ciało się poprawia. Twój umysł się poprawia. Twoja dusza się poprawia. Naturalne uzdrowienie jest częścią Ciebie. Bóg uzdrawia Twoje życie teraz. Energia uzdrowienia wkracza do Twojego domu i pokoju tej nocy. Pozwól, aby moc Boga uleczyła wszystko, co jest w nierównowadze. Poczuj, jak ta noc jest cudowna. Śpisz dobrze, czujesz się dobrze, relaksujesz się głęboko. Wszystko jest w porządku z Tobą teraz i tu. Twój sen będzie cudowny, ponieważ to sen uzdrowienia, sen odnowy.
To sen obecności aniołów Boga. Archanioł Rafael odwiedza cię tej nocy na prośbę Boga. Archanioł Rafael, Archanioł uzdrowienia, przynosi pilne i konieczne uzdrowienie dla twojego życia. Śpisz głęboko. Śpisz dobrze i obudzisz się, czując się lepiej. Obudzisz się z poczuciem odnowy. Wszystko płynie w twoim życiu, ponieważ miłość Boga w obecności Archanioła Rafaela przynosi energię uzdrowienia, wyzwolenia, odnowy. Pozwól Bogu o każdą komórkę twojego ciała tej nocy. Pozwól Archaniołowi Rafaelowi usunąć wszystkie komórki w nierównowadze. Niech skrzydła Archanioła Rafaela zabiorą daleko wszelką chorobę, wszelkie zakłócenie, wszelkie traumy, wszelkie kompleksy. Twoje życie jest przemieniane tej nocy uzdrowienia i odnowy. Twój umysł się uzdrawia. Bóg cię uzdrawia. Twoja podświadomość jest uzdrawiana. Moc uzdrowienia działa teraz w tobie. Narodziłeś się, aby mieć zdrowie. Narodziłeś się, aby mieć doskonałe życie. Narodziłeś się, aby mieć ciało, które funkcjonuje doskonale. A Bóg, przez Archanioła Rafaela, uzdrawia teraz, przywracając twoje ciało do pierwotnego celu. Poczuj ulgę. Poczuj moc. Poczuj, jak twoje zdrowie poprawia się teraz. Śpisz i się uzdrawiasz. Otrzymujesz ulgę. Zdrowie przejmuje kontrolę nad twoim bytem. Pozwól, aby uzdrowienie wniknęło w twoje ciało. Pozwól Bogu uzdrowić twoje ciało. Pozwól Archaniołowi Rafaelowi o wszystkie komórki twojego ciała. Poprawiasz się i zyskujesz więcej zdrowia z dnia na dzień. Naturalne uzdrowienie jest częścią ciebie. W tę noc snu Bóg czuwa nad tobą. Bóg patrzy na twoje ciało. Bóg patrzy na twoje ciało z czułością. A Bóg, przez Archanioła Rafaela, dotyka każdej części twojego życia, która potrzebuje zdrowia i uzdrowienia. Archanioł Rafael używa teraz swoich potężnych i pełnych miłości rąk, aby usunąć wszystkie choroby i słabości z twojego ciała. Podczas gdy śpisz, Bóg daje ci uzdrowienie przez swoje miłosierne serce. Bóg pozwala teraz, aby Archanioł Rafael dotknął każdego organu twojego ciała i uwolnił je od wszelkich słabości. Archanioł Rafael bierze cię teraz na swoje ręce, zapewniając ci komfort i ulgę.
Skrzydła Archanioła Rafaela działają jak bandaż cudów. Te skrzydła otulają całe Twoje ciało, a skrzydła te oczyszczają wszystko, co potrzebuje uzdrowienia, rozwiązania. Archanioł Rafael wykonuje całą pracę uzdrowienia i odnowy, ponieważ Bóg na to pozwala. Bóg chce Cię zobaczyć zdrowym. Bóg chce, abyś się całkowicie uzdrowił. Bóg chce, abyś żył w zdrowiu, szczęściu i dobrobycie przez wiele, wiele lat. Teraz przyjmujesz, tej nocy, całe zdrowie, które Bóg na ciebie wylewa. Bóg porusza swoją rękę uzdrowienia nad tobą. Potężna ręka Boga daje ci siłę i zdrowie. Śpisz głęboko, śpisz szczęśliwie, ponieważ w pełni ufasz, że Bóg uzdrawia twoje ciało, umysł i duszę tej nocy. Ufasz miłości Boga. Bóg cię uzdrawia tej nocy swoją mocą i miłosierdziem. Archanioł Rafael uzdrawia twoje serce. Archanioł Rafael uzdrawia twoją krew. Archanioł Rafael uzdrawia twoje płuca i cały twój układ oddechowy. Archanioł Rafael uzdrawia twoje nerki, trzustkę, wątrobę, śledzionę. Archanioł Rafael uzdrawia twoje kręgosłup. Archanioł Rafael uzdrawia twoje jelita i cały układ trawienny. Archanioł Rafael uzdrawia twoje kości i stawy. Archanioł Rafael uzdrawia twoje ręce i stopy. Archanioł Rafael uzdrawia twoją szyję. Archanioł Rafael uzdrawia twój brzuch. Archanioł Rafael uzdrawia całą twoją strefę intymną. Archanioł Rafael odnawia tkanki i uwalnia cię od wszelkich zanieczyszczeń, które zaburzają doskonałość twoich organów. Archanioł Rafael uzdrawia twój układ nerwowy. Archanioł Rafael uzdrawia twoje neurony. Uzdrawia twój mózg, przynosząc jasność. Śpisz tej nocy szczęśliwie, wiedząc, że gdy się obudzisz, będziesz zdrowy od stóp do głów.